Witajcie, z tej strony OdkrywcaAdik, a to jest właśnie kolejny materiał ze serii InfraSpace. Tak jak pamiętacie, w poprzednim odcinku osiągnęliśmy właśnie ostatni poziom naszych mieszkańców, czyli mamy dosłownie już takie luksusowe wieżowce mieszkalne. Mają oczywiście największą pojemność mieszkańców, ale też oczywiście największe zużycie materiałów. No i oczywiście tak, w dzisiejszym odcinku prawdopodobnie zaczniemy produkcję właśnie czerwonych pakietów badawczych, czyli ostatnie pakiety badawcze, jakie mamy dostępne w tej grze, czyli tak naprawdę będziemy mieli dostęp do wszystkich technologii, jakie możemy zbadać w tej grze. Ale najpierw musimy poczekać, kiedy to się zbada, a jak to się zbada, no to zaczniemy robić nowe badania. Tylko pytanie, jakie badania? No na pewno jakieś badania tutaj zaczniemy robić, ale no nic, będziemy musieli poczekać na pewno. Na spokojnie. Ale tak, oczywiście tak, w tym obecnym momencie teraz oczywiście naprawiamy główny komputer do naszego statku kolonizacyjnego, który nam oczywiście da nam fajny profit, mianowicie... Gdzie to było? Tutaj. Oczywiście nam da po pierwsze tak, holoprojektory, lepsza produkcja i lepsza produkcja oczywiście komputerów. Tak więc tak to się prezentuje. No i co, troszkę jeszcze nam brakuje tutaj towarów, ale wkrótce to zostanie wszystko ulepszone. O, i temu brakuje komputera. Dziwne. No i tak to się prezentuje na razie, jak widzicie, nasza kolonia dość ładna, znaczy bardzo sprawnie się rozwija, nic się nie dzieje złego, więc fajnie. Jak tam ogólna produkcja? No, ogólna produkcja prezentuje się następująco. Na pewno brakuje nam komputerów, a to dlatego, że jest wszystko tutaj zużywane poprzez właśnie ulepszenia, więc tym się nie martwię. Ale na przykład sprzęt edukacyjny WR, jego musimy zwiększyć, jego produkcję. I musimy zwiększyć oczywiście też produkcję chemikaliów niestety, więc znowu musimy rozbudować obszar przemysłowy. I tak jak pamiętacie w poprzednim odcinku tutaj, no troszkę się pobawiłem, troszkę rozszerzyłem ten obszar i to bardzo mocno. Więc troszkę było tutaj tej zabawy. Ale dobra, tutaj jeszcze bym rozbudował troszeczkę kopalnię żelaza. Dajmy kolejne takie zakłady. A dobra, już tutaj może tak nie będę przesadzał. I to byśmy jeszcze usunęli tą przeszkodę terenową, która niestety tutaj występuje. To też trzeba? Nie, to już nie trzeba. Czyli dobra, to się usuwa, więc fajnie. Kolejne blokowiska są rozbudowywane. To mnie cieszy. A my tutaj damy nowe zakłady chemiczne. To nie ta kategoria, tylko to była ta kategoria. I w sumie jak to jest 3 na 3, no to zróbmy to jakoś tak. No, jakoś tak to zrobimy.
No i fajnie, czyli to fajnie już pracuje. I tak, ten sprzęt edukacyjny, chociaż nie tylko sprzęt edukacyjny WR, bo też nam brakuje dobrych posiłków. Aha, czyli jeszcze dobre posiłki będę musiał rozbudować. No i będę musiał jeszcze rozbudować oczywiście ten sprzęt edukacyjno-rozrywkowy. To może w pierwszej kolejności jego rozbuduję. A niech taki jeden tutaj powstanie zakład. Teraz na pewno będę potrzebował inne produkty. Chociaż nie do końca, bo widzę, że mam. Czyli dobra. Ile nam tutaj brakuje jeszcze na zbudowę? A, tylko parę tych holoprojektorów. Czy tam właśnie wyświetlaczy holograficznych. Więc możliwe, że zaraz to wszystko zostanie dostarczone, tak jakbym chciał. I dobrze, bo dzięki temu zostanie dość mocno zwiększona produkcja właśnie tych holoprojektorów, ale też oczywiście nie tylko, bo też oczywiście to się przełoży się na produkcję komputerów, rzecz jasna. Więc tak to się prezentuje. A my co? Co my teraz zrobimy? No coś na pewno zrobimy, może na przykład jakaś tutaj rozbudowa, chociaż tutaj widzę, że nie ma takiej potrzeby, ale też dość mocno spada zagęszczenie ruchu ulicznego. Może? Chyba to tak bym to poprawił. Może teraz będzie lepiej, chociaż jeszcze chyba tutaj bym... Nie, tutaj nie trzeba. Oho, coś tutaj mi się zabiło. A gdzie to wszystko jedzie? Wyjedziecie tędy. Okej. A, bo może dlatego. Może to jest powód właśnie, dlaczego tak to się dzieje. No może teraz już będzie znacznie lepiej. No bo to jeszcze się ulepsza. Znaczy jeszcze tutaj nam brakuje tych produktów, więc jeszcze musimy poczekać niestety. To może tak, te dobre posiłki do ogarnięcia. Potrzebuję na pewno więcej tych komórek macierzystych. Czyli to była chyba ta kategoria. Tak, to była ta kategoria. Tutaj? A może tutaj? To jeszcze potrzebuję tlenu, więc jeszcze rura z tlenem będzie potrzebna.
I moje miasto osiągnęło 6. poziom. Z tego co widzę. Dobra. Czyli jak to już mam, to teraz mogę rozpocząć produkcję tutaj tego mięsa. To jest to? Tak, to jest to. Czyli jakoś tędy to zrobimy może? To jest 2 na 2? Znaczy no. Tak, no to tak się zmieści się. Czyli tak to zrobimy tutaj. Czyli troszkę tego mięsa. I może nawet ta podstawowa farma. Czyli tutaj będzie potrzebna woda oczywiście. Dobra, czyli to wszystko fajnie pracuje. Jak tam nawóz szeroko pojęty? Nawozu no troszkę mam, ale już nie jakoś specjalnie dużo. Więc może jeszcze bym zwiększył tutaj produkcję nawozu. I tutaj bym może takie dwa zakłady produkcyjne. A tutaj bym warzywami jeszcze wypełnił. Chociaż może nie tylko warzywami, bo też... Aha, bo to jest tylko na ten budynek to... Chociaż z tego co widzę tutaj też mam. Dobra, to to postawię. Tutaj postawię jeszcze jedną podstawową farmę. A tutaj kolejną od warzyw. I brakuje mi wody. Wodę zaraz zacznę produkować. W sumie woda nie potrzebuje połączenia drogowego, więc mogę to zbudować gdzie indziej. Na przykład, nie wiem, tutaj. Będzie ogromne zużycie prądu niestety. Robię troszeczkę taki dość duży zapas. Ale dobra, już to wszystko pracuje, chociaż z tego co widzę jest problem z prądem tutaj. Niestety tak. Dobra, kolejna elektrownia słoneczna. Dosłownie Solaris. Coś mi tutaj brakuje. Co to jest? To jest sprzęt edukacyjno-rozrywkowy. No niedobrze, ale widzę, że już to zostało dostarczone. Ten cały towar.
I to zostało naprawione, więc zobaczmy, o ile jestem bardziej na plusie, jeśli mowa o te holoprojektory. No, produkcja dość mocno wzrosła. Ale widzę, że jeszcze tutaj mi wody brakuje. I tlenu. Jeszcze ten jest potrzebny. Dobra, teraz już jest znacznie lepiej. Czyli fajnie, tutaj też została ogarnięta produkcja. Okej. Zobaczmy, co jeszcze mogę tutaj naprawić w naszym statku kolonizacyjnym. Roboty domowe, sprzęt edukacyjno-rozrywkowy VR, procesory neuronowe. No niby mogę to naprawić. Jestem w stanie. Wiecie co, zacznę to naprawiać. Będzie mi się to opłacać po prostu. I tutaj dobuduję jeszcze takie dwa zakłady produkujące sprzęt VR. Oj, nie tak chciałem to zrobić. Weźmy to usuń. Albo całkowicie mi to usuń. A dlaczego to nie możesz? Aha, okej. To zrobimy to tak. I zrobimy to tak. Dobra. I tak, tutaj na pewno potrzebuję budynek od neuronów. On wymaga tego węgla całego. O, mikrochipy? Mikrochipy są potrzebne. Troszkę większej ilości. A to ci zaskoczenie. Jakby to fajnie... A może wypełnię te pole. O. Tak to będzie lepiej. Brakuje mi tutaj co? To są nanorurki węglowe. Czy jeszcze więcej nanorurek? Niestety. Dobra.
Czyli to jest ogarnięte w miarę. Jak tam dostarczanie towarów? Aha, zaraz te procesory neuronowe zostaną dostarczone całkowicie. No najgorsza zabawa to będzie ten sprzęt edukacyjny WR. I jeszcze do tego roboty domowe, ale roboty domowe też są powoli dostarczane. W miarę. I tutaj widzę, że muszę zwiększyć troszeczkę produkcję węgla, niestety. To może jakoś, nie wiem... A może tutaj. Troszkę wyprostuję ten obszar. O, tak to bym zrobił. I tutaj może bym dał właśnie... Chociaż widzę, że nie ma tutaj potrzeby, bo mam. Więc okej. Ale widzę, że potrzebuję prądu. A jak tam produkcja? A, metanu to ja mam, więc nawet mogę troszeczkę tych elektrowni na metan postawić. I mam osiągnięcie. Produkuję 10 tysięcy jednostek prądu. Czy tam 10 tysięcy właśnie megawatów. No i fajnie, czyli to pracuje. Czyli mamy kolejną produkcję lepszą. No bo teraz ewidentnie mamy znacznie większą nadwyżkę prądu, więc fajnie. Ale też myślę, że może coś bym tutaj, nie wiem, rozbudował. Na przykład bym rozbudował przemysł produkujący roboty domowe. Da się to jakoś fajnie przesunąć? Da się. Dobra, tak to zrobimy. Co tutaj ja potrzebuję do tych robotów? Silniki. To były sensory. I jeszcze neurony niestety. Najpierw może bym to dodał, później bym dodał właśnie fabrykę silników. Takie dwa zakłady może, co? Do tego oczywiście ropa naftowa. I może dwie huty stali.
A to bym nawet wypełnił jednym obiektem właśnie od procesorów. Coś jeszcze potrzebujesz? Tak, jeszcze potrzebujesz wody. Jeszcze do tego to woda dojdzie. Dobra, czyli wodę już mamy. Czyli tylko grunt, aby zostało dostarczone żelazo. Czy tam właśnie ruda żelaza. Dobra, wszystko to fajnie pracuje. Bardzo mnie to cieszy. No może na razie będzie to ok. Może. Chociaż widzę, że brakuje mi aluminium. O, to już nie jest dobra wiadomość. Ale widzę, że mam jeszcze tutaj wolne obszary do wykorzystania. No tak. Najpierw to muszę to usunąć. Nie jest... Tak, tutaj jest ten laser. I miedzi mi jeszcze brakuje. Dobra, no to jeszcze produkujemy tą miedź całą. I do tego ropa naftowa. Dobra. Tak to zrobimy. I wszystko już jest produkowane. Coś jeszcze jest tutaj potrzebne? Coś jeszcze uzupełnić? Możliwe, że nie. Jak tam tutaj roboty? Aha, roboty już są dostarczone. To dobrze. To zaraz jeszcze ten sprzęt edukacyjno-rozrywkowy zostanie dostarczony całkowicie i zyskamy ten fajny bonus. Czyli właśnie bonus do produkcji neuronów, ale też nie tylko, bo też do sprzętu edukacyjnego rozrywkowego, ale też i jeszcze roboty domowe. Więc bardzo fajnie. Dobra, czyli troszkę jeszcze nam brakuje. Brakuje mi sprzęcie robotów, chociaż nie do końca. Chociaż i tak się degraduje, pomimo tego.
Chociaż te roboty zostały dostarczone. No właśnie. Jak tam usuwanie? No i idzie to powoli. Mógłby to jeszcze bardziej ulepszyć, na przykład bym dodał tutaj te narzędzia. Tylko co wymaga produkcja narzędzi? Warsztat zaawansowanych narzędzi, tak? Wymaga nanorurek węglowych, metanu, sensorów i jeszcze irydu rafinowanego. A gdzie są główne zakłady te? A, tutaj pracują i one pracują dość bardzo powoli niestety. No może bym troszeczkę tą stronę rozbudował. Na przykład tutaj by powstały takie dwa zakłady sensorów. Plastiku w razie co to mam? No mam troszeczkę, nie jakoś specjalnie dużo, tylko trochę. No bo tutaj aluminium będzie jeszcze potrzebne. Ale aluminium jest tutaj już dostarczone. To jeszcze bym potrzebował co? A, neurony. A to już nie jest taka prosta bajka. Zaawansowane oczywiście chemikalia i do tego węgiel. A, no, dobra, to jeszcze może to przemyślę. Aha. Dość duży brak, bo wszystko jest tutaj dostarczane i mamy odblokowany czerwony pakiet badawczy w końcu. I to też zaraz zostanie naprawione, więc jeszcze tutaj będziemy mieli zwiększoną produkcję. Dobra, no to jak mamy badania, no to mógłbym zacząć badania, nie wiem, reaktor prędki. I do tego potrzebujemy właśnie ten Co to jest za produkt? To jest na pewno jeden produkt jest od uranu, ale drugi? Czy to jest to? To jest to. O matko boska, ile to wymaga? Fabryka tych... O kurczę, jakie to duże. Dobra, to już jest gigant. Chociaż aż tak dużo prądu nie zużywa. Jak niektóre budynki przemysłowe, ale jest dość wysoki, bardzo wysoki. Dobra, takie dwa zakłady bym postawił. Tegoż właśnie sprzętu. Brakuje mi... A, to jest wciąż to aluminium.
No bo tutaj mamy jeden zakład. I nie ma prądu. Wiecie co, zróbmy to tak. Będzie od razu lepiej. Dobra. No jest degradacja, ale zaraz to zostanie ogarnięte. Ale niech to już zacznie pracować. I teraz chyba mógłbym na spokojnie dać produkcję czerwonych pakietów badawczych. A więc zaczynamy. O kurczę, no to już bardzo dużo wymaga energii. Czy wszystko mam? Chyba tak, wszystko posiadam. To co potrzebuję. A czy to ma dostęp do recyklingu? Chyba nie. Chyba to nie ma dostępu do recyklingu. Chociaż, dobra, może aż tak nie przesadzajmy. Już tutaj. A i tak, jak to zostało naprawione, no jak widzicie, statek już coraz lepiej wygląda. Kontrolery AI są tutaj też potrzebne na silnik. Na napęd FTL. A co mi da w ogóle? Lepsza produkcja irydu, lepsza produkcja tych AI, tych systemów kontroli AI i lepsza produkcja silników. No dobra, zaczynamy to też naprawę. Może kiedyś to się naprawi. To już, chociaż to też niech to pracuje. Na razie badania to i tak nie będą prowadzone zbytnio. Ale tutaj widzę, że coś już idzie do przodu. I może tutaj bym jeszcze dał budynek recyklingu. Gdzie to było? A tutaj.
A może to przesunę? Nie, nie no przesunę. A jakoś tak. A tutaj, a taki dziobek będzie. Dobra, lepsza wydajność. W jakimś tam stopniu, ale jest lepsza. Tutaj się korkuje. Każdy próbuje skręcić w jednym kierunku. Ty się odbugujesz chociaż? Czy znowu samochód będzie zbugowany? A zróbmy może tak, może będzie lepiej teraz. Jak tędy pokierujemy. Może faktycznie będzie tak lepiej. Tutaj jedzie się tędy, tak? I tutaj co? Tutaj nic. Dobra, na razie niech to pracuje. Sprzęt AGD? Nie, to już jest sprzęt AGD. Dobrze, ja w tym momencie kończę ten materiał. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. A jeśli tak, to pamiętajcie, aby tutaj zostawić łapkę w górę oraz komentarz. A jeśli ci się spodobał ten kanał, to pamiętaj, aby zostawić tutaj suba oraz dzwoneczek. Także trzymajcie się i do następnego. Także do zobaczenia. Cześć.